Mniej więcej pięćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu sześciu procent w spożyciu stanowi piwo. Około chyba trzydziestu sześciu procent przypada na tak zwane mocne alkohole, natomiast gdzieś około osiem do dziewięciu procent to są wina. I to muszę powiedzieć, że zmieniło całkowicie strukturę tego spożycia i w Europie, o ile pamiętam, znajdujemy się na całkiem przyzwoitym siedemnastym miejscu. Bardzo ważnym czynnikiem są pewnego rodzaju trendy, pewne mody, które, z którymi mamy do czynienia. Polacy bardzo dużo podróżują, więc widzą, jak się zachowują te kraje, które mają kompletnie inny system spożycia alkoholu, bo nie jest ważne, nie jest ważne, ile tego alkoholu wypijamy, bo statystycznie może być to nawet podobnie, tylko ważna jest, ważna jest struktura. Pokazałem Pani, że w tej naszej strukturze zaszły istotne zmiany na rzecz piwa i wina i spadku mocniejszych alkoholi. Myślę również, że bardzo ważne jest także informowanie społeczeństwa. Jest taki wskaźnik, o ile pamiętam, on się nazywa wskaźnik utraconych lat życia. To jest tak bardzo groźnie to brzmi, ale pokazuje ten wskaźnik, w jaki sposób alkohol wpływa na zdrowie. I okazuje się, że kraje, które mają tendencję do spożywania tych alkoholi mocnych, mają ten wskaźnik o wiele większy od krajów, które na przykład są oparte, głównie kultura picia jest oparta na winie czy na piwie. Także to jest też jeden z argumentów, ale przede wszystkim to jest kwestia świadomości społecznej. Natomiast y, jestem zdecydowanie y, przeciwko stosowaniu i wykorzystywaniu przez państwo y, tej całej otoczki związanej z kulturą picia, ze zdrowiem i tak dalej dla celów fiskalnych.